No, szutam, ale nie powinien przyjść tak jak Banadetto, a nie sobie tak opiszę, kiedy chcę. No dobra, Banadetto znowu. Wolił każdy lobby, nie da się wbić, chłopaki, no. Co wam poradzę? Od Szyszka sorki!
Nie powiedziałeś mi siema.
Siema, siema Szyszka i dzięki bardzo za 3 zł, 200k twoja. Zobacz pocztę, po co mam zobaczyć pocztę? Po co mi netherrack, mordeczko? Dzięki Sigma. Gaździk, możesz przyjść przecież i możemy pograć. Znowu o pół miliona. Pierwsze moje, drugie jego, no i win.
SIGMA 2215F.
Zwinowałem mordeczko, to chowam.
3 złote. A.
Teraz jest winek. Więc jak chcesz banet, to rzuć coś jeszcze. Ale Shadowek, bo gramy na mnożniku, rozumiesz? Ja nie muszę tego grać. No to jak ktoś chce, to sobie przychodzi. No przecież nikogo nie zmuszam. Ziomki sobie same przychodzą pyknąć o itemek. Dobra, o 500k. Pierwsze moje, drugie jego. Na pewno to 500k było? Dobra, no na pewno. Tak, czekajcie. 80 raz, 2, 3, 4, 5. Trzymaj. No naraz nie idę, gaździk. Po co mam iść gaździk? Jakby to jest nieopłacalne. Szukaj głupiego gdzie indziej.
Ty nie masz
I 17 sekund Sigma 200k twoja. Ej, serio, dzisiaj są takie free topki, nikt nie bierze w nich udziału.
Pozdrów 7?
Po chuj ty się ze mną bijesz, jak ciągle mówisz, że nie masz dobrego miecza.
O 300k. Pierwsze moje, drugie jego. No i win o 300.
No nie wiem, mówisz, że nie masz dobrego miecza i po 3 serca bijesz człowieku nakryta.
15 sekund? No skończy się tak szutam, bo wiem. To się tak skończy.
I bez
No bo nie wiem,
Koniec topki chyba, no
SW jesteś.
30 to dobry miecz?
chyba koniec. 3, 2...
No ja mam człowieku ja mam 7% na mieczu.
Ej, 2 sekundy i Sigma Bambiczek wjechał. Gdyby
No to kurwa.
Nie wiem, miałem chłopie 4 dwójki i kurwa nie wiem, się napalają strasznie.
Bambiczek, to żeby był koniec. Bambiczek chyba twoje będzie. Chyba twoje, Bambiczek, szefiku.
No to jak ty masz 30, a ja mam kurwa 7% na mieczu,
Sigma Bambiczek.
O ile?
no to fajna bitwa,
3 złote.
O
się nie pobije.
Pozdro
Nie wiem, kurwa.
500k. Pierwsze moje, drugie jego.
chat posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy
Ej, dobra.
Pierdolę.
Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy
O 300 wygrywam, a o 500 przegrywam.
A ja ci biję pół serca, ty mi bijesz kurwa 3,
Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej.
Trzymaj.
jeszcze seta masz na plusie.
Po pół serca z wami dużo wchodzi.
Mam więcej zmianek? Mam coś.
No tak, ale ja mam 7 kurwa na mieczu, ty masz 30.
No to Michu wracaj, nie? Jak najbardziej.
Dobrze to chociaż.
Ej, Sigma, co ty piszesz? Proszę tak nie pisać, nie wiem, bo chciał hydroklatkę i cię przebił. Bez przesady.
SIGMA 2215F.
I 3, 2 i ziomek wjechał.
3 złote. Jebać cię z tym top 1.
Pierwsze moje, drugie jego. Dobra, teraz cały czas przegrywam. Raz, dwa, trzy. Na hita Bobak o tyle? Nie, nie gram Bobak. Na hita nie gram. I dzięki bardzo trójeczki.
KOZORDT0P.
Macie free topeczkę, widzowie.
3 złote. Zydz.
Banetto, o, Banetto. Nie no, 200k, nie no, bez przesady Banetto. Nie, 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 tak to nie robimy. Bo potem dajesz mi, przegrasz teraz i dasz mi potem 500k. No dobra, zagram o 300. Pierwsze moje, drugie jego. Nie robimy tak Banetto, że raz więcej, <laughs> raz mniej.
Monsterk podkreślenie podkreślenie.
Bo mi się to w ogóle nie pyli.
3 złote. Sekniesz rózgę za stoka?
Nie, monsterek nieselny, ale możesz kupić klucz na stronie na anarchii i może ci wydropi.
Dzięki na moc Anarchia za trójeczkę. Dobra, o tyle?
Nemos podkreślenie anarchia. 3 złote.
Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Mój nick Nemos podkreślenie anarchia.
Dobra, gramy o to. Pierwsze moje, drugie jego. No i dobra, no. Dobra, ostatni raz tak robię, nie? Ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć chyba było. Nie wiem, to akurat był scam. Gra o 300, potem no.
SIGMA 2215F. 3 złote. S topka.
Gdzie on znikł? Tepaj się, mordeczko, dzięki Sigma. Masz jeszcze tutaj dwa czeki jak coś. Banadetto, dwa czeki jeszcze tu masz. Banadetto se to wziął i se poszedł. Banadetto, bierzesz to czy nie? Bo jak nie, to ja se to wezmę. No i weź tu graj z Banadettem. Banadetto, coś ty odwalił.
Sigma Bambiczek. 3 złote. Pozdro posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej.
Dzięki bardzo za trójeczki. Widzowie, jest serio, free topeczka jest. Banetto, bierzesz to, bo jak nie, no to ja to biorę, no. Bo nie będę tego zostawiał. A ty się nie tepasz. No nie wiem, Banetto się nie tepa, żeby nie było, widzowie. Żeby nie było, chcę... O, tepa się już. Byliśmy. Sigma lubię każdego, widzę, dzięki za trójeczkę. Ale nie pisz, nie wyzywaj nikogo w donatach.
SIGMA 2215F.
Rzucasz Banadetto?
3 złote. Lubisz mnie?
Banetto coś czuję, że mnie zaraz ogra za bardzo. To widzę hydroklateczkę, jakby ktoś chciał. No i o 300k. Pierwsze moje, drugie jego. No i teraz wygrywam, nie? No super beka. No szutam każdego widza, nie? A czemu miałbym was nie lubić?
KOZORDT0P.
Szutam.
3 złote.
Co to w ogóle za pytanie, szutam?
Dawach to.
Dzięki bardzo. No i teraz o 500 nagle. Pierwsze moje, drugie jego. No i w końcu dwie pod rząd. Lekko odrobiliśmy. Fifiksonek będzie Startantory w lutym. Serwera Wojny Gildii na nowej wersji mojego i ten Oskara Sika, więc najprędzej te wojny gildii będą.
SIGMA 2215F. 3 złote. Ja cię lubię.
I dzięki bardzo Sigma. No i Banadetto, nie gram więcej niż o 500k jak coś. Bo ty cały czas mnożysz, a to jest bez sensu. O 500k tylko gram, od razu ci to mówię. Raz, dwa, trzy. To sobie możesz wziąć. Bierz to. Bierz to.
Sigma Bambiczek.
To bierz.
3 złote.
Pierwsze moje, drugie jego.
Sofa.
No i dobrze. To ty wygrałeś to 500k. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Widzowie, laścik macie za trójeczkę. Mało osób bierze udział, więc polecam. I chyba Olive 8 winuje.
SIGMA 2215F. 3 złote.
I dzięki bardzo Sigma.
Ja nie lubię Sigma podkreślenie Bambiczek.